To chyba najciekawszy odcinek, jaki do tej pory nagrywałem, no bo Paulina jest tutaj <laughs> przede mną. Chłopaki, no zaraz się pewnie pojawią, bo są w tle i bawią się w piachu. W każdym razie, oni się bawią, a ja nagrywam dla ciebie podcast, e, siedząc w Helu. W najpiękniejszym studio, jakie mogłem sobie chyba wymarzyć. E, no ale tak, wakacje się kończą. Ludzi jest coraz mniej, ale jednocześnie Hel przeniósł się dziś w czasie. Trwa D-Day Hel, czyli taka rekonstrukcja lądowania Amerykanów w Normandii, więc mnóstwo ludzi w strojach z tamtej epoki, samochodów, są czołgi, no po prostu niesamowity klimat. I jak ktoś nie był, to, to koniecznie, to jakby to jest taki must have, wpiszcie sobie to w kalendarz i pomyślałem, że to jest też taki idealny moment, żeby pogadać o starcie w biznesie, bo tak jak dzieciaki szykują wyprawkę do szkoły, tak ty możesz przygotować swoją biznesową wyprawkę na jesień. I o tym będzie właśnie ten odcinek.
Kanał J B S Europe.
Praktyka zamiast teorii w sprzedaży, marketingu i zarządzaniu. Bo wiesz co? Biznes działa dokładnie tak samo jak ta wyprawka, czyli jeśli wchodzisz w jesień bez przygotowania, to będziesz biegał jak uczeń, któremu no, na lekcji zabrakło albo zeszytu, albo musi pożyczać kredki, albo pióro, albo cokolwiek. Ale jeśli masz swoją wyprawkę, to zaczynasz z energią, takim porządkiem i sprawczością. Więc na dzisiaj, żeby trochę jeszcze pokorzystać z tego, co widzicie za mną, przygotowałem takie trzy proste, szybkie rady, jak ten taki trochę stres, trochę depresję końca sierpnia zamienić na sprawczość, dobrze się przygotować i dobrze wejść w ten nadchodzący czas. Jeśli to brzmi interesująco, kliknij przycisk subskrybuj, no i dołącz do naszej społeczności. A jeśli z jakiegoś powodu nie możesz obejrzeć tego odcinka do końca i chciałbyś część merytoryczną w wersji P D F, napisz do mnie na adres biuro małpa j b s europe kropka p l. Chętnie Ci je podeślę. Krótka rada numer jeden. Zrób checklistę narzędzi i procesów. Tak jak sprawdzasz, czy dziecko ma buty sportowe na W F, ty sobie sprawdzasz swoje narzędzia pracy, czy C R M działa, czy to wszystko funkcjonuje. No i czy laptop, myszka, słuchawki, kamera do spotkań online są po prostu sprawne. Poczujesz od razu sprawczość i jeśli coś kulało w wakacje, napraw to teraz albo po prostu wymień. To drobne rzeczy, ale to one decydują, czy jesień idziesz gładko, czy się po prostu będziesz potykał już od samego początku. Rada numer dwa to uzupełnij braki i zrób taką biznesową wyprawkę. Kup sobie nowy notes, jeśli stary był w kratkę z zeszłego roku, zainstaluj narzędzie, które odkładałeś. To może być po prostu A I, może to być też jakiś translator, albo może to być O C R do odczytu rysunków. Zrób porządek w kalendarzu i w mailach. To jak takie nowe zeszyty, czyste kartki sprawiają, że Jak jako dziecko miałeś ochotę pisać, to w biznesie też tak. Świeże narzędzia po prostu i takie ogarnięte otoczenie sprzyjają temu, żeby zacząć nowy okres, nowe otwarcie z nową energią. I rada numer trzy. Dodaj element przyjemności, takie coś dla ciebie. Ja uwielbiam to. Trzeba sobie sprawdzać przyjemność. Każdy uczeń cieszył się i sam też się cieszyłeś, jak w wyprawce znalazłeś albo fajne pióro, albo jakiś fajny kolorowy długopis. To ty też daj sobie taki mały bonus. Coś, co sprawi, że wracając do pracy poczujesz się po prostu lepiej. I to może być nowa aplikacja, która oszczędzi ci dziesięć minut dziennie, albo ładny gadżet po prostu na biurko. Może być pióro. Oto ja kocham na przykład pelikany, uwielbiam atrament Pelikan Font India. I to są takie moje małe przyjemności, które sprawiają, że chętnie wracam do biura. I chodzi o to, żeby ta praca dawała ci nie tylko wynik, ale też frajdę. No i tyle. Właściwie mamy trzy proste rady. Trzy proste rady, które pomagają wyjść z takiego stresu i wchodzić w sprawczość. No i w tych okolicznościach przyrody <laughs> nie chcę tracić jeszcze tych ostatnich chwil, więc pozwólcie, że wrócę tam. Natomiast tak, w ramach podsumowania kilka fajnych jeszcze podpowiedzi, czyli podsumowanie tych trzech rad i fajna wskazówka na koniec, która też może Wam się przydać. Wakacje się kończą, plaże pustoszeją, ale to jest najlepszy moment, żeby przygotować się na jesień, bo wrzesień i październik to już jest czas, kiedy wiele firm robi największe wyniki w roku, więc zrób swoją biznesową wyprawkę, odśwież narzędzia, uzupełnij braki i dołóż coś, co da Ci przyjemność, a wejdziesz w ten sezon jak uczeń, który pierwszego dnia szkoły siedzi w pierwszej ławce gotowy do działania. No może pierwszej, ale w tej ławce, której lubi. I skoro mówimy o dobrym starcie, mam dla Ciebie coś ekstra. dwudziestego piątego września rusza kolejna edycja gry M P P M Sprint Marketingowy. W sierpniu grali w nią przedsiębiorcy z różnych branż po, i po sześciu godzinach powiedzieli jedno. To jest najlepszy warsztat, bo wreszcie łączy teorię ze sprzedażą i praktyką. Ta gra to świetny sposób, żeby po prostu poukładać swój marketing i sprzedaż, zobaczyć, jak myśli Twój zespół i wystartować w jesień z planiem, z planem, a nie chaosem. Zobacz, jak grali inni w sierpniu, posłuchaj ich opinii i po prostu zapisz się na wrześniową edycję. To będzie Twój najlepszy start w pracę po wakacjach. Próg wejścia jest bardzo niski. Mamy teraz promocję, w ogóle sprawdź ją w opisie. No i co? Dziś to najlepszy dzień, by niczego nie odkładać. Na jutro. Do zobaczenia w biurze. To już koniec tego odcinka. Ale jeśli ten materiał Ci się podobał i czujesz, że wnosi wartość do Twojego biznesu lub codziennych działań, zasubskrybuj nasz kanał. Każdy tydzień to nowy odcinek pełen praktycznych wskazówek, narzędzi, no i sprawdzonych metod, które możesz od razu zastosować w praktyce. Kliknij subskrybuj, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych nowości. A jeśli chcesz więcej takich treści, daj znać w komentarzu. Razem możemy stworzyć coś naprawdę wyjątkowego.